Cześć kochani, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Ja właśnie idę z Enzo do żłobka na taki pierwszy dzień, żeby zobaczyć, jak to tam wygląda, czy nam się spodoba, czy Enzo się tam będzie dobrze czuł. No i pogadać z panią, jak to tam wygląda z formalnościami. Więc zobaczymy, mam nadzieję, że będzie na plus i że wszystko będzie w porządku, że będzie już mógł zacząć chodzić, nie wiem, za dwa tygodnie. No, także zobaczymy i odezwę się po, no bo <laughs> nie będę tam nagrywać, bo wiadomo, tam są dzieci, no i, no i po prostu nie będę. Jesteśmy właśnie po wizycie w żłobku. Stwierdziłam, że sobie usiądę, bo po prostu idąc po tych krzywych chodnikach z wózkiem i z kamerą w ręce jest bardzo ciężko. Więc stwierdziłam, no, że usiądę i na spokojnie e, pogadam do kamery, do was. E, I co? I Enzo się podobało, cały czas się cieszył. Pierwszy raz widział chyba tyle dzieci naraz. Tyle. E, aż całą trójkę. No. I teraz będziemy musieli dopełnić wszystkie formalności i może za dwa tygodnie Enzo już pójdzie do żłobka. A co was może dziwić, to to, że Enzo ma sześć i pół miesiąca i idzie do żłobka. E, to dlatego, że macierzyński tutaj trwa szesnaście tygodni, e, z czego cztery do sześciu jest przed porodem, a dziesięć dwanaście jest po. E, więc i tak nam się trochę to udało opóźnić, ten cały proces. E, no, ale teraz jest już czas i, i musi iść do żłobka. E, wcale się z tego jakoś bardzo nie cieszę, ale myślę, że tak będzie najlepiej, bo widziałam, jak się cieszył, że widzi inne dzieci i to też będzie dla niego coś nowego, coś nowego do nauki, dlatego em, jeśli on jest gotowy, to ja też jestem. <laughs> I generalnie tutaj to nie jest taki żłobek, że jest kilka pań i, i mnóstwo dzieci. Generalnie to jest taka jakby opiekunka, ona współpracuje z biurem konsultacyjnym, takim rodzinnym i ona jest sama na maksymalnie osiem dzieci na dzień, więc, więc kobitka ma ciężką pracę i, i ona, i ona przyjmuje dzieci w takim domu mieszkalnym i też jak jest cieplej, jak jest cieplej, to sobie wychodzą na ogródek czy coś. A co robisz? Pokaż ładnie, co robisz. Generalnie bardzo ciężko nam było znaleźć miejsce w żłobku. U tej pani, ona jest z Bułgarii w ogóle, e, u niej było jedyne miejsce i to no, tylko na dwa i pół dnia, także eh, ciężko. I powiedziała, że zaraz po mnie ktoś inny napisał, więc ta osoba teraz będzie miała problem, bo żłobka nie będzie.
No, generalnie jak tam byliśmy i zobaczyłam takie małe dziecko, to się zapytałam od razu, ile ma miesięcy. E, ona powiedziała, że ma dziewięć, a jest mniejszy niż Enzo. No, a on przyszedł do tego żłobka, jak miał dwa i pół miesiąca. Wyobrażacie to sobie? Dwa i pół miesiąca to ja jeszcze nie doszłam do siebie w stu procentach po porodzie. To masakra. E, my wtedy byliśmy we Włoszech w ogóle. Wzięliśmy sobie miesięczne wakacje. E, no. Także dać dziecko na dwa i pół miesiąca do żłobka to w ogóle mi się w głowie nie mieści. No, masakra. Dziecko jeszcze ledwo co dobrze widzi, a już nie widzi codziennie mamy tak długo. Więc masakra. Jeszcze jak kobieta karmi piersią, to już w ogóle przecież masakra. Patrzcie w ogóle, jaki krzywy chodnik. No, aha. Aż ciężko się prowadzi wózek, masakra. Kurde, powiem wam, że się zrobiła taka niefajna pogoda, zaczęło tak wiać, że chyba wracamy do domu i tam dokończę vloga, no bo nie ma co się męczyć w tym wietrze. Po prostu jest masakra. Muszę wam powiedzieć, że generalnie uwielbiam wiosnę, ale nienawidzę tych początków ładnej pogody ze względu na to, że mam alergię. I jak tylko zaczyna coś kwitnąć, pylić i tak dalej, to mnie po prostu tak bolą zatoki, aż głowa mnie też zaczyna boleć i strasznie się męczę, jak jestem na zewnątrz. No ale to tylko przejściowe na szczęście. Dobrze, że nie mam tak całe lato, Boże. To bym wtedy chyba lata nienawidziła. Ale na szczęście tak nie jest, więc... Więc to muszę tylko przeczekać i będzie git.
Generalnie jest tutaj budynek, który jest z tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego. Jak tak sobie pomyślę, że już tu stoi sto lat, to powiem Wam, że nie wygląda. A generalnie w Dordrechcie w Holandii są domy, które na przykład są z tysiąc sześćset któregoś roku, więc to już w ogóle wow, wow. Wróciliśmy do domu i powiem Wam, że nie czuję się najlepiej, chyba się przeziębiłam. E, ale, e, oglądałam filmiki, które nagrałam, bo zaraz będę je edytować i przypomniałam sobie, że napomknęłam o Włoszech i chciałam trochę pociągnąć ten temat, bo my generalnie bardzo intensywnie myśleliśmy nad wyjazdem do Włoch, żeby tam zamieszkać, e, ale nie doszło to i pewnie nie dojdzie do skutku ze względu na to, że jak już tam pojechaliśmy i mieliśmy w głowie właśnie tą myśl, że może byśmy tam zamieszkali, no to inaczej patrzyliśmy, e, na niektóre sprawy. I no pierwszą taką rzeczą jest miejsce parkingowe. Generalnie mega ciężko jest znaleźć jakieś miejsce parkingowe. Eee, jak już się znajdzie, no to zazwyczaj jest to płatne i jest bardzo drogie. Eee, na przykład we Florencji zaparkowaliśmy na stacji kolejowej i zapłaciliśmy za to siedemdziesiąt euro. Eee, jest to bardzo dużo, w szczególności, że na przykład w Holandii czy w Belgii nigdy tyle nie zapłaciliśmy, a już tutaj jest naprawdę drogo, więc co dopiero tam. Eee, I powiem Wam, że mieliśmy opcję, żeby zapłacić trzydzieści pięć euro, e, za dobę, ale ten parking był mega shady w ogóle. E, faceci byli mega dziwni, kazali nam zostawić kluczyki od samochodu, jeśli chcieliśmy tam zaparkować, bo to było tak, że to było mie-, e, to był parking podziemny i tam nie było dużo miejsca, więc tam się parkowało samochód za samochodem i jak ktoś chciał wyjechać, to po prostu musieli ruszyć wasze auto. Nam się, e, ta wizja nie podobała, więc po prostu stwierdziliśmy, że szukamy dalej. No i wtedy znaleźliśmy to za siedemdziesiąt euro. Kolejną rzeczą jest to, że zapomnieliśmy, że tam obiadu się na mieście raczej nie zje, prędzej kolacja albo jakieś, e, drugie śniadanie, bo w porze takiej obiadowej wszystko jest zamknięte, no chyba że jakiś McDonald's albo kebab, no to zje się, ale, e, nie po to się jedzie do Włoch, żeby jeść jakieś fast foody. E, I co? Ludzie wiadomo, są inni. E, I pozytywnie, i negatywnie, bo oni zawsze mają czas, dlatego negatywnie, że, e, nieważne co potrzebujesz i tak dalej, oni zawsze mają czas. U nich w-, w życie płynie naprawdę wolno.
A pozytywna strona, no to to, że są pozytywni i mega kontaktowi, co tutaj rzadko się spotyka. E, więc to był właśnie nasz taki punkt numer jeden, dlaczego byśmy chcieli tam wyjechać. No ale jest dużo rzeczy, które nas po prostu za bardzo denerwują. E, też się nie spodziewaliśmy, że jest tam tak drogo, bo e, ceny są porównywalne do Belgii i Holandii, gdzie tam się mniej zarabia. Co prawda mieszkanie jest trochę tańsze, e, ale na przykład jeśli chce się już je kupić, e, no to jest tak samo cenowo jak tutaj. Chociaż wiadomo, tam jest piękniej. No i jak już wspomniałam, Gigi tam mieszkał przez dość długi czas i on mi mówił, że tam jest tak, że jeśli tobie się nie podoba coś w pracy, no to pracodawca ci powie, że jeśli nie chcesz, nie odpowiadają ci warunki, no to jest kolejka na twoje miejsce, więc... O, o. Dzień dobry. I alarm czy nie alarm? Halo? <laughs> O, szczęśliwy jestem. To się nie zdarza, jak się budzisz. Chyba dobra drzemka była, co? Dobra drzemka? <laughs> Hej! Ale ty słodki jesteś. B. Czemu nie płaczesz? Normalnie płaczesz. Nie to, że coś ten, ale ja się cieszę, jeśli ty się cieszysz. O, sorry. I mamy alarm.